czternastego kwietnia na konferencji prasowej Solidarna Polska uderzyła w jedną ze sztandarowych ustaw Kukiz piętnaście, ustawę o referendum lokalnym. Najprostszy wniosek, jaki można wynieść z tej konferencji, to to, że Solidarna Polska jest jak najbardziej za, a nawet przeciw. Na konferencji panowie nie przedstawili żadnych merytorycznych argumentów, dlaczego są przeciw tej ustawie. Co więcej, wykazali się kompletną jej nieznajomością. Nieudolnie manipulowali jej zapisami.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja reprezentuję małe miasto w województwie łódzkim. Rozmawiając z samorządowcami, z włodarzami miast na temat projektu ustawy, bardzo krytykowali, krytykowali projekt z uwagi na to, że choćby, choćby, choćby nawet koszty w małych samorządach będą musiały być poniesione przez samorząd. Natomiast myślę, że najlepszym, najlepszym głosem jest opinia Związku Miast Polski, który niemalże masakruje projekt ustawy. Mówi wprost, że jest to zamach na demokrację, jest to destabilizacja samorządu i jest to doprowadzenie do, do takiej sytuacji, gdzie mniejszość może odwołać większość.
Równocześnie mają być obniżone także progi, które obowiązują w przypadku referendum o odwołanie wójta, burmistrza bądź prezydenta miasta. A ten zapis, szanowni państwo, jest szczególnie niebezpieczny, jeżeli chodzi o małe miasta i gminy. Ponadto ten projekt jest pełen wewnętrznych sprzeczności. Może dojść na przykład w wyniku jego uchwalenia do takiej sytuacji, że kilkanaście procent mieszkańców danej gminy może zdecydować o odwołaniu włodarza, który w ostatnich wyborach został na przykład wybrany z poparciem osiemdziesięciu procent ogółu mieszkańców.
Szanowni Państwo, tak jak moi koledzy powiedzieli, referenda to jest słuszna idea, ale nie może być tak, że mała grupa interesu potrafi zwolnić wójta czy burmistrza, który zdobył absolutną większość podczas wyborów.
Wcale się nie dziwię, że Związek Miast Polskich jest negatywnie nastawiony do tej ustawy. Przecież właśnie w jego skład wchodzą prezydenci miast, którzy mogą czuć się zagrożeni. Co to właściwie za argument jest, że będzie można odwołać prezydenta, który został wybrany większością głosów? Przecież będzie potrzeba większości, żeby go odwołać. Obecnie sytuacja wygląda tak.
Wyobraźcie sobie, że w pewnych wyborach obecny włodarz otrzymał jedenaście tysięcy trzydzieści sześć głosów, a jego kontrkandydat dziesięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt dziewięć głosów. Czyli w wyborach wzięło udział dwadzieścia jeden tysięcy siedemset dwudziestu pięciu mieszkańców. Gdy okazało się, że obecny włodarz jest nieudolny, mieszkańcy postanowili odwołać go w referendum. Niestety obecnie nie jest to takie proste. Żeby takie referendum było ważne, minimalna frekwencja musi wynieść trzy piąte liczby biorących udział w wyborze odwoływanego włodarza. Czyli do urny musi przyjść co najmniej trzynaście tysięcy trzydziestu pięciu mieszkańców. Ale na jego przeciwnika głosowało tylko dziesięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt dziewięć osób. Więc trzeba jeszcze zmobilizować dwa tysiące trzysta czterdzieści sześć osób. Gdyby referendum było bezprogowe i organizatorom tego referendum udałoby się zmobilizować wszystkich głosujących na kontrkandydata obecnego włodarza, to obecny włodarz musiałby walczyć o utrzymanie się na stołku. Czyli musiałby przekonać do siebie o jedną osobę więcej niż jest jego przeciwników. Dzisiaj taki włodarz nie musi robić nic. Wystarczy, że będzie wszystkich zniechęcał do udziału w tym referendum. A jeszcze jak jego zaufani ludzie zaczną rozpuszczać plotkę, że sprawdzi się, kto wziął udział w referendum, przecież to my mamy dostęp do list, a nie od dziś wiadomo, kto jest największym pracodawcą w gminie, to odwołanie nieudolnego włodarza staje się wręcz niemożliwe. Znowelizowana ustawa znacząco obniża próg frekwencyjny. Do tej pory, żeby referendum było ważne, musiało wziąć w nim udział trzy piąte wszystkich głosujących. Co, jak wykazuje historia wszystkich dotychczasowych referendów, było nie do osiągnięcia. Nowelizowana ustawa obniża znacząco ten próg. W przedstawionym przypadku nawet o połowę. Ale to tylko dlatego, że kandydaci szli łeb w łeb. W takim przypadku wzrasta prawdopodobieństwo odwołania nieudolnego włodarza. Jednocześnie obniżenie progu frekwencyjnego zmusza tego włodarza do walki. Już nie wystarczy demobilizowanie własnych wyborców. Wręcz przeciwnie, teraz trzeba ich zmobilizować. Żeby przyszli i oddali głos w obronie swojego wybrańca.
Nieprawdą jest, że mała grupa ludzi będzie mogła odwołać włodarza, na którego głosowało osiemdziesiąt procent wyborców. Gdyby w przedstawionych tu przykładowych wyborach tak właśnie rozłożyły się głosy, to żeby referendum było ważne, musiałoby wziąć w nim udział ponad dziesięć tysięcy osób. Czyli o sześć tysięcy więcej niż głosowało na kontrkandydata. Ale tego Solidarna Polska już wam nie powie, woli manipulować.
Ja jako poseł e, sobie bardzo cenię wiarygodność w polityce. E, Dlatego jestem w Solidarnej Polsce, bo nasz lider jest wiarygodny.
Czy naprawdę pan poseł jest wiarygodny? Oceńcie sami.